Kochane dzieci, ceńcie sobie skarby Pana obecne w Jego Kościele. Nieprzyjaciele wyrzucą precz to, co święte, Eucharystię i zostanie przyjęte to, co fałszywe. Nie zapominajcie, chleb nieprzyjaciela to tylko chleb. Ciało, krew, dusza i bóstwo Jezusa Chrystusa są obecne jedynie w Eucharystii. Eucharystia jest wielkim skarbem Boga dla waszego życia. Działanie demona sprawi, że wielu kapłanów i osób konsekrowanych zaprzeczy rzeczywistej obecności mojego Jezusa w Eucharystii. Będzie to czas bólu dla sprawiedliwych. Nie wycofujcie się. U boku mężnych żołnierzy w sutannie brońcie Jezusa i prawdziwych nauk Jego Kościoła. Naprzód w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.